Druga Księga Kronik. Pycha Ozjasza zostaje ukarana. Z powodu potęgi, jaką osiągnął, jego serce napełniło się pychą do tego stopnia, że doprowadziło go to do zguby. Sprzeniewierzył się Panu, swemu Bogu, wszedł nawet do świątyni Pana, aby palić kadzidło na ołtarzu kadzielnym. Za nim wszedł kapłan Azariasz z 80 odważnymi kapłanami Pana. Przeciwstawili się królowi, mówiąc: nie tobie, Ozjaszu, przysługuje palenie kadzidła przed Panem. Tylko kapłani, Aaronici, są wyświęceni, aby palić kadzidło. Wyjdź z miejsca świętego. Dopuściłeś się świętokradztwa i nie przysporzy ci to chwały u Pana Boga. Ozjasz zdenerwował się, bo trzymał już w ręku kadzielnicę i był gotowy do kadzenia. A gdy zdenerwował się na kapłanów, na jego czole zajaśniał trąd. Znajdował się wtedy w obecności kapłanów w domu Pana obok ołtarza kadzielnego. Azariasz, przywódca kapłanów oraz wszyscy pozostali kapłani patrzyli wtedy na niego i kiedy ujrzeli, że na jego czole pojawił się trąd, zaraz wyprowadzili go stamtąd. On sam też starał się wyjść jak najszybciej, bo poczuł, że Pan go dotknął. Pozostał trędowaty aż do śmierci i mieszkał w osobnym domu, daleko od Pana, a jego syn Jotam zarządzał pałacem i sprawował rządy w kraju. Pozostałe wydarzenia związane z jego panowaniem, wcześniejsze i późniejsze, zostały opisane w księdze prorockiej Izajasza, syna Amosa. Kiedy Ozjasz spoczął przy swoich ojcach, pochowano go na polu nieopodal grobów królewskich, ponieważ mówiono, jest trędowaty. Władzę królewską objął po nim jego syn Jotam. Pewny swojej pozycji i absolutnej dominacji w państwie, Ozjasz posunął się w swej pysze do tego stopnia, że pomimo protestów kapłanów postanowił osobiście złożyć ofiarę kadzielną w miejscu najświętszym. Było to jawne naruszenie przepisów dotyczących sprawowania kultu w świątyni, które autor uznaje za świętokradztwo. Wcześniej, co prawda, królowie pełnili funkcje należące do kapłanów, ale autor, bazując na prawodawstwie opierającym się na tzw. tradycji kapłańskiej, czyli na przepisach powstałych w środowisku kapłańskim, w geście Ozjasza widzi uzurpację i przekroczenie kompetencji królewskich. Czyn Ozjasza spotyka się z natychmiastową odpowiedzią Boga. Trąd, symbol przekleństwa i zaprzeczenie błogosławieństwa Bożego sprawia, że Ozjasz traci władzę. Nie jest już nikim więcej jak opuszczonym przez wszystkich kaleką, niegodnym nawet tego, aby spocząć w grobach królewskich.